Siema widzowie. Dobra, teraz widzicie mój głos. Gramy w Rivalsy. Normalnie. Jak chcecie, to możecie kupić Skincase'a, zapraszam. Dobra, gramy jeden na jeden. Tak jak zawsze. Kiedy, wcześniej to mi się trafił tragiczny, dosłownie. Cheatował, latał. No kurde, tragedia, nie? Mi się jeszcze klawiatura nie rozładowała. Dobra, weźmy tylne pokoje, bo kurde. Dobra, gitarz, bo będzie na podpalacz. Albo granatnik. Jakby co to mam katar. Więc... Aha, dobra. No jakby co to mam lagi. Jeszcze. Boi się. Ja gram na telefonie, ale tak jakby se podłączyłem klawę do telefonu, nie? Dobra, leci. Dobra. Piszcie w komentarzu, jakie bronie lubicie. Boi się. Ty, wyszedł z gry chyba. Nie. No jak? No kurde, zjarałby się. Jeszcze piszcie w komentarzu, jak się... Yy, ten... Yy, jak się... Ten... Yy, jak się yy, w ogóle live... No live'a umiem odpalić, ale mi chodzi, jak nag nagrać ekran na live'ie.
Mhm, fajnie. Się zjaram. Katar katarem, nie? <coughs> Kaszle jeszcze, no. Super. No kurde, bo tym jest, nie? No super, no! No nie, no ja po prostu laga mam, no i y, ten, nie mogę strzelać, tak to bym go zabił w pięć sekund. Ej, jak ja wygram, to jestem Sigma. Napiszcie w komentarzu, czy jestem Sigma. No i Sigma, dobra, piszcie w komentarzu. Jak nie zmuszam, jakby co, więc... I dobra, kupimy to. Mam zero. Dobra, dwadzieścia. Dostałem coś. Fajnie, dobra. Dziura jest. Ale niedługo by, powinien być ten, nie? E, sorry. O kurde! Kurde, to nie, ten ładniejszy. No i super, patrz na to. Takich to już mam dużo nawet. <coughs> No, tyle.
Dobra, nie przedłużajmy tego, bo mieliśmy grać rundy. A nie gramy rund, bo miało być tylko z rivalsów. Przecież napiszcie, czy chce, yy, napiszcie chociaż, jak się rozpoczyna live, że kamerkę, kam, nie kamerkę, tylko mi po prostu chodzi o tak, żeby udostępnić, udostępnić kamerkę na, na telefonie. I wyłączyć, jak wyłączyć live'a na telefonie. To jest, to jest moje. Myślałem, że mi się myszka rozładowała. To śmieć. E. Dobra. Dobra, S. No nie no, kurde, R P G spamer. Ja też będę spamerem. Heh. I co? Gówno. Hm. Jak jestem spamerem, to spamerem, no kurde. Ej, ten debil mnie zabija na hita prawie. On nie widzi. No jak on mnie zabił w powietrzu, no? Jak, jak ja byłem u góry, to jak on by mnie... sześćdziesiąt pięć level na telefonie. No co to kurde, no. Chyba tak zabijać. Po, teraz powinien być właśnie film wstawiony, ale sorry, że nie wstawiam. Ile minut to już? Nie no, wiedziałem, no jak zawsze, dobra. Film się chyba będzie wstawiał, nie wiem ile, ale...
Dobra, dobra. Jak kończę tę rundę, to koniec filmu. Więc zapraszam na moje shortsy. Ja jestem... <laughs> Piszcie swoje niki, to dodam was. No kurde, no wiedziałem, jak teraz przegram, to nie wiem. Jest, dobra, jest, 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 dobra. Dobra, kończymy film. Dobra, to nara.